Według danych po naszych drogach porusza się blisko siedemdziesiąt tysięcy aut z napędem elektrycznym. Mimo że statystyki wyraźnie pokazują, że z miesiąca na miesiąc w Polsce przybywa elektryków, ich całkowita liczba nadal nie jest zbyt imponująca. Natomiast za sprawą nowej dotacji rządowej ta liczba sukcesywnie wzrasta. Dzisiaj przedstawię Wam zatem dziesięć najtańszych aut elektrycznych do kupienia w polskich salonach. dziesięć. Fiat pięćset e, sto trzydzieści tysięcy dziewięćset złotych. Fiat pięćset e to elektryczna wersja ikonicznego modelu pięćset, oferująca styl i kompaktowe wymiary idealne do jazdy miejskiej. I nigdy nie zrozumiem fenomenu tego samochodu, bo jest on od zawsze absurdalnie drogi jak do tego, co oferuje, i nie mówię tutaj o elektrycznej odmianie, ale o każdej spod modelu pięćset. Wersja elektryczna ma dziewięćdziesiąt pięć koni, lakier czerwony, bo do białego i czarnego jest dopłata, nie mówiąc już o innych dodatkach. Auto jest bardzo niewielkich rozmiarów, niewielkie wszędzie, z zewnątrz i w środku, aczkolwiek przyznam, że wygląda bardzo nowocześnie. Sam mam mieszane uczucia co do tego auta. Gdyby ono kosztowało siedemdziesiąt tysięcy, no to tak, może i warto, ale sto trzydzieści? No i jeszcze ten akumulator, niecałe dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Oferuje on zasięg około stu osiemdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu, a realnie pewnie około stu pięćdziesięciu. Jego unikalny design i zwrotność sprawiają, że jest on popularnym wyborem wśród miejskich kierowców, ale powyższe informacje, przynajmniej dla mnie, dyskwalifikują ten wybór, no chyba że dokupicie sobie jeszcze z dwa trzy akumulatory, no i podepniecie je szeregowo. To wtedy może... albo i nie. Lećmy dalej. Peugeot dwieście osiem, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy sto złotych. Peugeot dwieście osiem to elektryczna wersja popularnego modelu dwieście osiem charakteryzująca się dynamicznym designem i nowoczesnymi technologiami, ale drogi Peugeocie, ilekroć jestem na waszej stronie, to tylekroć mam problem z wejściem do waszego konfiguratora. Gdy już udało mi się wejść do konfiguratora, to po przeklikaniu przez różne wersje pojawia się nasza, tą, którą jesteśmy zainteresowani. Najtańszy elektryk kosztuje tutaj sto dwadzieścia dziewięć koła, silnik o mocy stu koni, zużycie energii jak w innych elektrykach tego segmentu, no i standardowo marne wyposażenie. Jednak warto powiedzieć, że jest to jedno, a nawet można się pokusić o stwierdzenie, że jest to jedno z najładniejszych aut tego zestawienia. Mowa tu o środku i z zewnątrz. Auto zapewni zasięg do trzystu czterdziestu kilometrów na jednym ładowaniu, jego sportowy wygląd i komfort jazdy czynią go bardzo dobrym wyborem w segmencie aut miejskich, ale moim zdaniem da się to samo, poza wyglądem, mieć nieco taniej. Posłuchajcie dalej. osiem. Opel Frontera, sto dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset złotych. Opel Frontera w wersji elektrycznej to samochód łączący przestronność z ekologicznym napędem. Wyposażony w akumulator o pojemności czterdziestu czterech kilowatogodzin, oferuje zasięg około trzystu kilometrów na jednym ładowaniu. Jego solidna konstrukcja i nowoczesne wyposażenie sprawiają, że jest on atrakcyjną propozycją dla rodzin poszukujących elektrycznego auta. Moc silnika elektrycznego nie jest co prawda powalająca, jest to w istocie pięćdziesiąt siedem kilowatów, Jednak do miasta wystarczy. Maksymalnie tym autem rozwiniemy prędkość stu czterdziestu kilometrów na godzinę i warto o prędkościach maksymalnych mówić i zwracać na nie uwagę, bo wiele pojazdów elektrycznych z tego niższego pułapu cenowego będzie miało prędkość ograniczoną do stu dwudziestu czy stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Więc jeżeli jest to dla Was ważne, to może być to zestawienie, które Was rozczaruje. Jeżeli jednak patrzycie na oszczędności, to pozostańcie do końca, no bo warto. siedem. M G cztery, sto dwadzieścia jeden tysięcy dwieście złotych. M G to marka, kiedyś kultowa, teraz no również brutalnie zaatakowała europejski rynek, w tym polski. No i dobrze. Auta te dają dużo za niewiele. M G cztery to kompaktowy crossover, który nie tak dawno kosztował sto dwadzieścia pięć tysięcy, teraz kosztuje sto dwadzieścia jeden. Samochód elektryczny oferuje nowoczesny design i zaawansowane technologie, aczkolwiek bazowa wersja jest dosyć biednie wyposażona, ale i tak wygląda ona dużo lepiej na tle europejskiej konkurencji. Byłem w salonie, widziałem, to nie moja bajka. Co prawda zaoferowali mi to auto za sto dwadzieścia tysięcy złotych, czyli aż o dwadzieścia tysięcy złotych mniej niż cena na stronach. Auto z przodu wygląda bardzo dobrze, tył jednak przypomina mi kosmiczną Hondę Civic, a bok jest dosyć pokraczny. Auto bardzo, ale to bardzo przestronne, więc jeżeli ktoś szuka miejsca w samochodzie, to dobry wybór. Wyposażony w akumulator o pojemności pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin, zapewnia przyzwoite trzysta pięćdziesiąt kilometrów na jedno ładowaniu. W dwadzieścia sześć minut możemy go naładować do osiemdziesięciu procent, więc super, aczkolwiek i tu mam kilka wersji wyposażenia. Jeżeli ktoś zdecyduje się na tą markę, chyba warto dopłacić do wersji Comfort, aczkolwiek mówimy o dopłacie rzędu szesnaście tysięcy, więc coś za coś. Ale tak jak mówię, w standardzie już mamy dużo lepsze wyposażenie niż kilka kolejnych propozycji Europejczyków z tego zestawienia, także zapoznajmy się z nimi, lecimy dalej. Renault pięć E-Tech, sto dwadzieścia tysięcy dziewięćset złotych. Renault pięć to nowa odsłona kultowego modelu w wersji elektrycznej, łączy retro design z nowoczesnymi technologiami, oferuje zasięg około trzystu kilometrów. Jest to również jedno z najbrzydszych aut tego zestawienia, ale tylko moim skromnym zdaniem, a z moim zdaniem oczywiście się nie musisz zgadzać. W środku nie ma źle, no ale mimo wszystko, nie podoba mi się. Warto zaznaczyć, że jego kompaktowe wymiary i dynamiczne, jak przystało na elektryka osiągi, czynią go atrakcyjnym wyborem dla miłośników klasyki w nowoczesnym wydaniu. Są dostępne dwa warianty bateryjne, pierwszy pięćdziesiąt dwa, drugi czterdzieści i to właśnie ten drugi ląduje w tym zestawieniu. pięć. Fiat Grande Panda, równe sto dziesięć tysięcy. Fiat Grande Panda to nowoczesny samochód elektryczny, który łączy dziedzictwo marki z nowoczesnym designem i tu chyba aż za bardzo. Jest w nim aż za dużo nawiązań chociażby do testowego toru Fiata, czy nawiązań do bambusu, które uwielbiają pandy. Tak, te zwierzęta. Wyposażony w akumulator o pojemności czterdzieści cztery kilowatogodziny, oferuje zasięg trzysta dwadzieścia kilometrów, ale pamiętajcie, bo w ogóle każda wartość podawana przeze mnie w tym odcinku to wartość po W L T P, czyli od tego wyniku często odjąć trzeba od trzydziestu procent w lato do nawet pięćdziesięciu procent w zimę, jeżeli chodzi o realne zasięgi podawane przez producentów.
Jego praktyczne wnętrze i funkcjonalność sprawiają, że jest dobrym wyborem dla osób poszukujących kompaktowego auta, aczkolwiek trzeba taki wygląd lubić. Wygląd auta jakby wyrwanego z gry Tetris, aczkolwiek przyznam, ma to swój urok. Miejsce czwarte, Citroen E C trzy, sto siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. No i tutaj się zatrzymamy na chwileczkę. Citroen E C trzy to elektryczna wersja popularnego modelu C trzy, oferująca komfort i styl charakterystyczny dla marki. Wyposażony w akumulator czterdzieści cztery kilowatogodziny, zapewnia trzysta kilometrów. Jego przestronne wnętrze i nowoczesne technologie czynią go atrakcyjnym wyborem w segmencie aut miejskich. I jeżeli chodzi o część oficjalną, to tyle. Nieoficjalnie uważam, że dużo lepszymi autami będą dwa kolejne, bo jeżeli chodzi o Citroena, no i jak poprzednią Pandę, to w podstawowych wersjach te auta są totalnymi golasami. Byłem, oglądałem Citroena, wygląda lepiej niż na zdjęciach, więc jeżeli stawiasz na wygląd zewnętrzny, okej, bierz, ale jeżeli chodzi o wyposażenie, to w standardzie naciąganym tekstem byłoby, że twoja hulajnoga ma lepsze wyposażenie, ale naprawdę, bazowa wersja jest bardzo, bardzo, ale to bardzo słabo wyposażona. Auto nie ma nawet podnoszonego siedzenia, dopiero wersja o kilka tysięcy więcej to wnosi, ale do zestawienia daję tą najtańszą z nich, zatem muszę o tym mówić wprost. O tragicznym wyposażeniu zatem wspominam. Chińczycy robią to dziesięć razy lepiej, niestety albo istety, dla naszych portfeli. Miejsce trzecie, Hyundai Inster, sto siedem tysięcy dziewięćset złotych. O pięćdziesiąt złotych tańszy niż Citroen E C trzy, dzięki temu ląduje na trzeciej pozycji. To model elektrycznego samochodu oferowanego przez Hyundai'a, który oferowany jest w pięciu wersjach standardowej dla wymagających, czyli Modern i Smart i Cross w dwóch odmianach. Ta najlepsza ma siedemnastocalowe fele i akumulator czterdziestodzewięciokilowatowy, ale mówimy tutaj o najtańszej wersji, no i tutaj nie ma tak kolorowo, aczkolwiek ma kilka fajnych opcji, tempomat czy wspomaganie. Nie wiem dlaczego na stronie głównej Hyundai'a cena widnieje sto trzy tysiące dziewięćset, ale gdy się wejdzie w konfigurator, to mamy już cenę o cztery tysiące wyższą. No to znaczy wiem, bo jest to jakiś upust inauguracyjny, o którym szukałem informacji przez kilka minut i sobie darowałem, ale której ceny by nie wziąć, i tak ten Hyundai dostaje trzecie miejsce w tym zestawieniu. Leapmotor T zero trzy, osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Leapmotor T zero trzy to chiński samochód elektryczny, który zaskakuje popularnością na polskim rynku, no i na europejskim również. Auto produkowane, aczkolwiek to trochę zbyt duże słowo, bo on jest po prostu składany z chińskich części w fabryce Fiata w Tychach. Wyposażony w silnik o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni i akumulator o pojemności przekraczającej trzydzieści siedem kilowatogodzin. Oferuje zasięg do dwustu sześćdziesięciu pięciu kilometrów według W L T P, realnie dwieście do dwieście trzydzieści, aczkolwiek pierwsze testy pokazują i nawet dwieście pięćdziesiąt kilometrów i jest to realny zasięg po mieście. Jego kompaktowe wymiary i nowoczesne wyposażenie czynią go konkurencyjnym w segmencie aut elektrycznych i z tego co ustaliłem, w tych kilku salonach samochodowych, w których jest sprzedawany, jest już dostępny do oglądania, a do jazd testowych udostępniony będzie w miesiącu marzec, w pierwszym, drugim tygodniu marca, bowiem salony mają dostać tablice rejestracyjne na auta demonstracyjne, także propozycja godna sprawdzenia. Ma on najlepsze wyposażenie spośród tej listy dziesięciu samochodów. Jest to prawdopodobnie najlepsza oferta w stosunku cena do tego, co daje samochód.
Miejsce pierwsze. Dacia Spring, siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset. Dacia to kompaktowy samochód elektryczny, dobry do jazdy miejskiej i chyba tylko takiej. Opinie o tym samochodzie nie są najlepsze, niektórzy prześmiewczo mówią, że jest to rower na czterech kołach, twardy, plastikowy, ale tani. Dostając czterdzieści tysięcy dotacji, bo taką maksymalnie możecie dostać, macie auto za trzydzieści siedem tysięcy złotych i jest to całkiem niezła propozycja, jak na samochód, na którą dostajemy kilkuletnią gwarancję. Wyposażony w silnik o mocy czterdziestu pięciu koni oraz akumulator o pojemności, śmieszne, bo śmieszne, ale dalej wciąż, dwadzieścia sześć i osiem kilowatogodzin, oferuje zasięg około dwustu kilometrów na jednym ładowaniu, choć realnie według opinii kupujących jest to sto pięćdziesiąt. Dzięki przystępnej cenie i praktycznemu wnętrzu stanowi atrakcyjną propozycję dla osób poszukujących auta do dojazdów do sklepu czy szkoły, czy jako pierwsze auto dla swoich dzieci, czy po prostu jako trzeci, czwarty wóz w rodzinie. Jasne, że to auto można kupić taniej, na przykład negocjując ceny w salonach, i jasne też jest to, że w najbliższym czasie będą miały również miejsce inne premiery, takie jak Smart fortwo za dziewięćdziesiąt siedem koła, B Y D Atto dwa w cenie około stu dwudziestu pięciu, czy bazując na przeciekach Tesla Model dwa czy też Model Q w cenie sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu tysięcy. Ten rynek szybko się rozwija, więc jeżeli nie chcesz przegapić żadnego z nowych odcinków, drogi widzu, zasubskrybuj ten kanał, a tymczasem ja żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć!